Czwarta część moich zmagań z tą książką. Doszło wiele osób, nowych subskrybentów, za co dziękuję. I od razu powiem, że ja nie jestem fizykiem. Ja jestem matematykiem i fizyki nie uczyłem się praktycznie wcale, więc to, tak jak zauważyliście w komentarzach, są to zmagania laika z ogólną teorią względności Einsteina. No tak sobie założyłem, że chcę, chcę zbliżyć ten temat, poznać go bardziej. Równolegle z tą książką przerabiam e, tą książkę, Elementy analizy tensorowej. Tak, po, po każdego poranka do kawy, jak widać, e, e, postanowiłem, że teraz zajmę się czymś takim. E, te dwie książki są z Waszego polecenia, z Waszych komentarzy i ogólnie dziękuję za Wasze komentarze, bo są bardzo naprowadzające na to, co chcę, co chcę osiągnąć. W szczególności od, od użytkownika I M C Waszec, bardzo inspirujące i imponujące zarazem komentarze. Dziękuję za wszystkie, dziękuję za wsparcie mojego kanału. I w czwartym odcinku chciałem, chciałem przypomnieć to, co robiliśmy z przekształceniem Galileusza, czyli mieliśmy, mm, mieliśmy kilka możliwych sytuacji, w jakich dwa układy odniesienia mogły się znaleźć względem siebie. Są to opisane tutaj i nawet wspomniałem, że szkoda, że nie ma dowodu, że są to jedyne możliwe sytuacje, że jest jeden przesunięty względem drugiego albo obrócony względem drugiego. Tak jak tu mamy jeden układ współrzędnych, drugi układ współrzędnych, ten jest przesunięty względem tego oś X, oś Y, albo obrócony, innych nie ma. Co prawda ta książka trochę tutaj mówi, że przekonaliśmy się, że dowolne układy inercjalne mogą różnić się tylko przekształceniami opisującymi obrót osi, przesunięcie początku i ruch ze stałą prędkością względną. No właśnie nie przekonaliśmy się, bo no, szkoda, że nie ma tego dowodu, ale ja jako matematyk e, pamiętam książkę, którą przerabiałem, bardzo dokładnie pamiętam, bo byłem wtedy na Lanzarote i przerobiłem znaczną część tej książki Visual Complex Analysis. Ona, z tego co sprawdziłem, na stronie dwudziestej szóstej ma tutaj dowód, że to są jedyne, prze, przepiękna książka o liczbach zespolonych, to polecam każdemu. Strona dwudziesta szósta, trzydziesta szósta, z tego co pamiętam. Mamy takie zdanie, że każdy direct motion jest albo rotacją, albo translacją, czyli mamy albo przesunięcie, albo obroty. Ten direct motion to jest jeszcze po prostu jeden ruch, a motion składa się ze złożeniu kilku direct motions. No i to tak ogólnie ta książka wprowadza do tego. Ma też, ma też rozdział Non-Euclidean Geometry. Tak mi się z tego, co widziałem na szybko przed chwilką. Także ta książka też jest dobrym, dobrym podkładem do, do tego. E, Tutaj coś jeszcze widziałem z fizyką. No w każdym razie, w każdym razie, <clears throat> w każdym razie bardzo polecam. No i powiedzmy, że tutaj mamy ten dowód, że to są jedyne możliwe przypadki. To wracając do naszego tutaj elementu liniowego w przestrzeni czterowymiarowej euklidesowej, przekształcenie Galileusza nie zmienia tego elementu liniowego. Nie? Jak punkt P miał współrzędne takie w jednym układzie inercjalnym, to ma primowane w drugim układzie inercjalnym i te współrzędne zmieniają się w taki sposób i ten, i ten element liniowy nie jest, ma taką samą formę w tym układzie i w tym układzie. No i jeśli chodzi o czterowymiarową czasoprzestrzeń, to też chcemy, też chcemy, żeby mieć przekształcenia, które nie, które nie zmienią nam tego elementu liniowego, nie? Że mamy, mamy jeden układ inercjalny, drugi układ inercjalny poruszający się z prędkością v, powiedzmy względem osi x, to też dla uproszczenia. I chcemy, żeby mieć takie przekształcenia, żeby nie zmieniały nam tego, tego, czyli tu mamy jakiś punkt P i on ma pewne współrzędne Y, Z i T i tu w tym układzie ma współrzędne x', y', z' i t'. No i chcemy mieć takie przekształcenie tych współrzędnych na te, żeby nie, nie zmieniało nam tego, żeby to był niezmiennik naszego, naszego elementu liniowego. I tutaj, tutaj mamy takie zdanie. Rozważmy konkretny przykład obrotów w płaszczyźnie. Są to przekształcenia między układami jednym a drugim, które nie zmieniają współrzędnych Y i Z, natomiast mieszają C, T i X. Słowo mieszają mi się nie podoba, bo nie wiem, co to za bardzo znaczy. Takie przekształcenia, które nie zmieniają postaci elementu liniowego, stanowią odpowiednik obrotów właśnie z tych obrotów tam wcześniejszych, z przekształcenia Galileusza, ale z uwagi na nieeuklidesową geometrię czasoprzestrzeni funkcje trygonometryczne należy zastąpić hiperbolicznymi. To też zdanie mi się nie za bardzo podoba, bo nie, nie, trzeba po prostu samemu zgłębić ten fragment, co to znaczy. No i przede wszystkim zacząłem od Wikipedii, jak, jak <clears throat> Wyprowadzenie przekształcenia Lorentza. Tam jest fajnie to opisane w sekcji Hyperbolic Transformations, coś takiego. A z kolei tutaj znalazłem genialny, genialną prezentację, która wyprowadza krok po kroku. Mamy dwa postulaty, które założył Einstein. I tak naprawdę to, to nie jest tutaj przykład obrotów, tylko my bierzemy dwa układy odniesienia i jeden porusza się względem drugiego. I zakładamy, że te przekształcenie jest takiej formy i chcemy mieć liniowość tego przekształcenia. Chcemy, chcemy żeby były liniowe, więc muszą być, więc muszą być tej postaci. Później wybieramy sobie punkt zero, że on, on ma być niezmieniony, więc wszystkie te wyrazy wolne stają się zerami. I tutaj jest krok po kroku opisane, co bierzemy za co. Zmieniamy x, x', z i z', więc y, więc y musi być pewnej postaci i krok po kroku jest, bierzemy odwrotne, odwrotne przekształcenie i wszystkie te kroki, które tu są opisane, na koniec wymuszają, że to przekształcenie musi być w takiej postaci. Także tutaj mamy to wyprowadzenie takie formalne w stu procentach, dlaczego tak jest. <clears throat> I tutaj mamy z kolei dowód, że faktycznie to przekształcenie, czyli, czyli to, nie zmienia, nie zmienia nam elementu liniowego, czyli element liniowy jest zachowany w tej przestrzeni. Dobra. I pchnięcie Lorentza jako zamiana współrzędnych na diagramie czasoprzestrzennym, czyli ta oś x' jest pochylona pod kątem θ i C, C T też. I dalej mamy taki temat jak, <clears throat> jak to jest trochę, no, no to jest przekształcenie liniowe, nie? Więc wi- wiadomo, jak działa przekształcenie liniowe na płaszczyznę. No, no właśnie, właśnie tak, że jeśli zadziałamy macierzą, czyli przekształceniem liniowym na każdy punkt x tej płaszczyzny, czyli x y, na każdy punkt x y tej płaszczyzny, to dostaniemy inną, właśnie przekrzywioną, przekrzywioną. To genialnie pokazuje też pewien, pewien odcinek Three Blue One Brown, jak działa macierz na całą płaszczyznę. I teraz, tak jak tu, była, tu był układ współrzędnych taki w tym czarnym, tak tu w tym niebieskim jest taki. To też musi, musi być wszystko równoległe, nie? Czyli jest tak w niebieskim.
I tu są osie. Osie tego niebieskiego układu. <clears throat> No i teraz dwa zdarzenia, które są jednoczesne w czasie w układzie primowanym. Zobaczmy, one zajmują tą, tą, tą samą, na tej samej linii leżą. Nie są jednoczesne w układzie, który się nie porusza względem tego drugiego, nie? Czyli w zależności od, od tego, yy, czy jeden się porusza względem drugiego, czy nie, no to dwa zdarzenia są, dwa zdarzenia są, yy, są nierównoczesne w czasie i to mamy tutaj opisane. No i następnie mamy yy, uproszczony model satelit G P S, uproszczony model G P S pokazany yy, w tej książce. I tak naprawdę przechodzimy do czterowektorów. Czterowektory. Mechanika relatywistyczna i czterowektory. I to będzie już temat na, na, na przyszły odcinek. Czytałem, czytałem to sobie, ale jeszcze muszę kilkakrotnie przeczytać, tak jak już mówiłem. I niektóre, nie, niektóre zdania na własną rękę doszukać, żeby, żeby je rozjaśnić. Także tak wygląda, tak, tak to wygląda na ten, na ten moment. Yy, czy coś jeszcze chciałem dodać? Wydaje mi się, że nie. Także dziękuję za, za, za wszystkie lajki, za komentarze i za obejrzenie do końca.